I jako że pierwszy sezon Krótkich Historii odniósł sukces, no to twórcy zdecydowali się, co jest jak najbardziej naturalne, pójść za ciosem i wypuścić kolejne krótkie historie, tym razem utrzymane w klimacie znacznie bardziej świątecznym, ale nie tak bardzo, bardzo do przesady, a przynajmniej nie pierwsze 3 odcinki, które już można oglądać na Netflixie. I tym razem na warsztat wzięto trio Philippe, Cayetana, których już oczywiście znamy, a przynajmniej znają fani Szkoły dla Elity, i tajemniczy Felipe, który po raz pierwszy pojawia się na ekranie. Co z tego wyszło? Zapraszam na materiał. I jako że Cayetana dość mocno zyskała w moich oczach, po tym jak na początku była postacią, którą nieszczególnie lubiłam ze względu na jej miłosne ekscesy i to, że tak uganiała się za Polo i była w stanie zrobić dla niego praktycznie wszystko, no to dość ochoczo zabrałam się za seans, a to dość krótki seans, 3 odcinki, kilkanaście minut, no nawet herbata nie zdążyła mi dobrze wystygnąć i chrupałam sobie po drodze pierniczki, no bo właśnie takie to jest, takie są krótkie historie, krótkie historie utrzymane w klimacie na poły świątecznym, bo tak nie do końca, bo oto jesteśmy w sytuacji, gdy Rebe i Caye decydują się oddać ubrania potrzebującym. No i przed nimi jest kolejka, kilka osób, ale dochodzą do nich głosy, krzyki. Wykrzykuje mężczyzna, słychać męski głos, że to są śmieci, że przynosicie tu śmieci. No i Rebe i Kaja decydują się, no chyba trzeba będzie się wycofać, a przynajmniej za tym jest Rebe, no bo nie chce, żeby ktoś na nią krzyczał, mimo że ona z dobroci serca przynosi tu swoje dresy. W każdym razie decydują się zostać i oto właśnie pojawia się Felipe. Felipe, czyli nowa postać. I jak łatwo można się domyślić, od razu wpada Cayetanie w oko. I bynajmniej nie dlatego, że Felipe, Filip bardzo podobnie, a no i jeszcze ma kolczyk w uchu, no déjà vu można by pomyśleć. W każdym razie na tym kończą się podobieństwa, bo Felipe to zupełnie inna para kaloszy. Chłopak, który jest niesamowicie sympatyczny, uroczy, jak to mówi Cayetana, a on się oburza, bo to najgorszy przymiotnik, jakim można go opisać. No i właściwie można by powiedzieć po tym wstępie, że będzie sielanka, że będzie lekko, przyjemnie, lekko, strawnie i w ogóle tak typowo pod święta, bo twórcy ewidentnie nie chcą na nas nakładać jakiegoś wielkiego ciężaru. I faktycznie tak jest, ale tak jak było w poprzednich krótkich historiach, twórcy zdecydowali się, że wezmą na warsztat jeden problem i tym problemem tutaj jest Cayetana. I to dosłownie Cayetana, bo tak jak sugeruje tytuł, poza tym, że pojawia się Felipe, w tej serii pojawia się również Filip. Filip, który właściwie pojawia się tu zupełnie przypadkowo, ale trudno uwierzyć, że to przypadek, że akurat trafia tam, gdzie jest Cayetana i to z dziewczyną, która ma psa o imieniu Republika.
No, może to akurat jest przypadek, bo Filip zdecydowanie nie chce wykrzykiwać Republika na całe gardło. W każdym razie trochę to jest grubymi nićmi szyte. I to bynajmniej nie dlatego, że Cayetana szyje i chce zostać projektantką. Nie, nie, to nie jest zupełnie celowe. Chodzi mi o to, że twórcy nie sugerują nam tego, że on pojawia się tutaj specjalnie dla niej i wychodzi na to, że to faktycznie jest przypadek. A jednak to ona jest tutaj w centrum uwagi i to ona będzie tutaj podejmować ważne decyzje, decyzje, które są jak najbardziej spójne z tą fabułą czwartego sezonu Szkoły dla Elity. No bo jak pewnie fani pamiętają, Cayetana zdecydowała się odrzucić Filipa. Nic dziwnego po tych wszystkich akcjach, po tych ekscesach z nagrywaniem, a następnie próbą, nazwijmy to po imieniu, gwałtu, gdy ona mówiła mu, że nie, nie chce, a on i tak się do niej dobierał. W każdym razie Cayetana nadal jest rozdarta, nadal nie wyleczyła się z Filipa, więc twórcy nie tak bardzo przyspieszyli z tą fabułą, ale jej proces decyzyjny, on już jest zdecydowanie tutaj przyspieszony. Co nie zmienia oczywiście faktu, że te trzy odcinki ogląda się naprawdę przyjemnie i bardzo dobrze, to jest teen drama, nie oczekujmy nie wiadomo czego i tak jak właśnie było w tych pierwszych krótkich historiach, mamy element psychologiczny. To oczywiście nie jest jakieś zagłębianie się w meandry ludzkiej psychiki, bo to teen drama, tak jak wcześniej już wspominałam, ale jednak to, co przeżywa Cayetana i to, co jest spójne z tym, co było wcześniej, czyli tym, że ona zaczyna o sobie stanowić, zaczyna postrzegać siebie jako Cayetanę, jako osobę, która ma potencjał, jako osobę, która może zostać projektantką i nie potrzebuje do tego mężczyzn, to dobrze działa w tych trzech odcinkach i jest wykorzystane do maksimum. Bo mamy dla niej typową sytuację, gdy poznaje chłopaka, chłopaka, którego uważa za przystojnego i taki jest kreowany właśnie w tej serii. No i nic dziwnego, że od razu zwraca na niego uwagę, bo jest Cayetaną, bo tak się zachowuje. Ale jednak Felipe jest na tyle intrygującą postacią, na tyle interesującą postacią, że jest w stanie zepchnąć jej myślenie na trochę inne tory i to jest naprawdę dobrze zrobione w tych krótkich trzech odcinkach. A poza tym Felipe jest naprawdę interesującą postacią. Wydaje mi się, że wniósłby wiele dobrego do regularnej, pełnometrażowej wersji serialu Szkoła dla Elity, bo to jest taki dobry człowiek, taki promyk nadziei w tym brudnym świecie, gdzie wszyscy knują, snują intrygi. On troszczy się o ludzi, on troszczy się o społeczeństwo, on chce robić coś znaczącego. Nie wiemy o nim zbyt wiele, może ma jakieś mroczne sekrety, ale ja bym się z chęcią dowiedziała i chciałabym, żeby pojawił się właśnie w tym pełnometrażowym serialu. I nie wiem, czy się pojawi, ale na pewno byłoby miło. Celowo nie wspominam tutaj więcej o księciu Filipie, który oczywiście pojawia się tutaj z niewiastą, która była w potrzebie.
No bo to mógłby być duży spoiler. Wydaje mi się, że akurat tutaj nie będę odsłaniać rąbka tajemnicy, bo właściwie wszystko, cały proces decyzyjny Cayetany kręci się wokół tego, jak zachowuje się Filip. Także chociaż te pierwsze 3 odcinki są bardzo lekkie, proste, nie wymagające od nas jakiegoś zagłębiania się w ludzką psychikę, nie wymagające od nas nawet wielkiego skupienia, to i tak ogląda się je dobrze, są spójne z fabułą serialu, tego pełnometrażowego serialu, jeżeli w ogóle można tak powiedzieć, ale wiecie, o co chodzi. I są przyjemne jako właśnie taki lekki odmóżdżacz na świąteczny czas i to dobre uzupełnienie dla osoby, która lubi ten serial. Ja akurat oglądam go już chyba z czystego przyzwyczajenia, bo ten 4. sezon nie był jakiś wybitny. Gdzieś tu powinien pojawić się zaraz link właśnie do tego sezonu, no i do recenzji pierwszego sezonu Krótkich Historii, bo też je recenzowałam, coś tam o nich pogadałam. I na koniec chciałabym Was pozostawić z pytaniem, to jest pytanie do tych, którzy oglądali już te pierwsze 3 odcinki. Czy myślicie, że Cayetana postąpiła dobrze? Bo moim zdaniem nie mogła postąpić lepiej i jestem bardzo, bardzo zadowolona z decyzji, którą podjęła. I to było już wszystko ode mnie. Standardowo będę wdzięczna za łapki w górę i subskrypcję kanału. Dzięki!